Szepty horroru. Wewnętrzny niepokój.
Złe samopoczucie towarzyszyło mi od kilku tygodni. Bóle brzucha, brak apetytu, bezsenność. To właśnie noce były najgorsze. Kiedy tylko układałem się do snu, działo się ze mną coś naprawdę dziwnego. Z mojego brzucha dochodziły dziwne odgłosy, którym towarzyszył ból. Czułem, jakby coś się we mnie rozpychało i próbowało uwolnić. Najgorsze jest to, że nikt nie chciał mi uwierzyć. Matka zrzucała wszystko na karb złej diety i nastoletnich wymysłów. Oczywiście poszliśmy do lekarza, ale ten wykonał jedynie podstawowe badania i kazał zmienić dietę na lekkostrawną. Byłem przekonany, że nie tu leży problem. Postanowiłem jednak wdrożyć trochę zdrowszych nawyków do swojej codzienności, aby udowodnić wszystkim, że to nic nie da. Wprowadziłem do jadłospisu więcej warzyw i zacząłem jeździć na rowerze. Jak się jednak okazało, problem z moim złym samopoczuciem i bólami brzucha potęgował po jakimkolwiek wysiłku. Miałem nadzieję, że zmęczony łatwiej zasnę, tymczasem dziwne odgłosy i uczucie rozpychania stawało się wtedy jeszcze bardziej dotkliwe. Codziennie rano opowiadałem matce o moich dolegliwościach. Słuchała mnie ze zniecierpliwieniem, szykując się do pracy. W końcu wpadła na pomysł, że wyśle mnie w lipcu na obóz językowy. Wyjedziesz w jakieś słoneczne miejsce, poznasz nowych ludzi i wszystko minie jak ręką odjął. Może Barcelona albo Madryt? Snuła wakacyjne plany, nie zwracając uwagi na moją reakcję. Nie dawałem jednak za wygraną. Miałem plan na kolejną noc. Jeśli nikt nie wierzy, że w moim ciele coś siedzi i próbuje się wydostać, po prostu to nagram. Włączyłem lampkę, naszykowałem telefon i czekałem, aż znowu się zacznie. Ale co niesamowicie mnie zadziwiło, nie wydarzyło się nic. Akurat wtedy, kiedy oczekiwałem pojawienia się moich conocnych dolegliwości, one po prostu nie wystąpiły. Zupełnie tak, jakby coś wewnątrz mnie wiedziało, że chcę to zdemaskować. To nie mógł być przypadek. Wyglądałem jak cień człowieka. Wychudzony, z poszarzałą cerą. Nie mogłem się na niczym skupić.
Postanowiłem zatem przechytrzyć czające się we mnie coś. Jeśli jest na tyle mądre, aby nie dać się sfilmować, nagram jedynie same dźwięki. Może to wystarczy. Tej nocy położyłem się dość wcześnie, zaraz po dwudziestej drugiej. Włączyłem dyktafon w smartfonie i schowałem go pod poduszką. Tym razem nie musiałem długo czekać. Niemalże po kilkunastu minutach z moich wnętrzności zaczęły dochodzić te dziwne, coraz bardziej przerażające dźwięki. Towarzyszyło im to samo, przyprawiające o mdłości uczucie rozpierania i bólu. Jak zwykle ostatnimi czasy, także i dziś niewiele spałem. Obudziłem się zaraz po wyjściu matki do pracy, aby odsłuchać nagranie.
Wypuść mnie. Wypuść mnie. Musisz mnie uwolnić.
Wyraźnie wykrzykiwał głos na nagraniu. Nic nie pamiętam z tego, co działo się ze mną później. Chyba szklanka z wodą wypadła mi z ręki, a później zemdlałem. Teraz jestem na szpitalnym łóżku. Pewnie matka, nie mogąc się do mnie dodzwonić, przyjechała do domu. Siedziała teraz przy mnie. Łkała i trzymała mnie za rękę. Nie miałem siły znosić jeszcze jej cierpienia. Miałem swoje. Na szczęście do sali wszedł lekarz i poinformował mnie, że w związku ze zgłoszonymi ostatnio przeze mnie dolegliwościami i omdleniem wykonają komplet badań. Kolejnego dnia wieziono mnie na gastroskopię. Czy czułem lęk? Przeciwnie. Jeśli coś tkwi w moim ciele, to chyba nie zdoła ukryć się przed kamerą, którą wprowadzą do mojego brzucha. Chwilę później przygotowywano mnie do badania. Dostałem ustnik, który blokował zęby przed zagryzaniem. Bardzo miła pani doktor poinformowała, że będę musiał przełknąć endoskop i że badanie będzie nieprzyjemne, ale nie będzie bolało. Do nieprzyjemnych odczuć jestem już chyba przyzwyczajony, pomyślałem. I nie mogąc się odezwać, wyciągnąłem kciuk na znak, że wszystko jest jasne i jestem gotowy. Pani doktor, która wykonywała badanie, przyglądała się dłuższą chwilę obrazkowi na ekranie małego monitora z bardzo poważną i zdezorientowaną miną, po czym wypuściła z siebie niekontrolowane.
O mój Boże!
To nie był dobry znak. Nie mogłem jednak jakkolwiek zareagować. Rura w przełyku nie ułatwiała zadawania pytań. Zanim jednak zdążyłem wpaść w panikę, poczułem ból, jakiego jeszcze nigdy w życiu nie zaznałem. Jakaś nadludzka, niezmaterializowana siła wypchnęła endoskop z mojego gardła i obwiązała wokół mojej szyi. Krztusząc się i tracąc dech, straciłem świadomość tego, co działo się wokół. Docierały do mnie jedynie przerażające krzyki, artykułowane tym samym głosem, jakim udało mi się utrwalić na nagraniu.
Teraz obydwoje jesteśmy wolni.
Zabieram cię ze sobą.
Ostatecznie otępił mnie demoniczny śmiech, który nastąpił tuż po nich. Kiedy się ocknąłem, nic nie było już takie samo. Zniknął szpital, lekarka i moja mama. Wszędzie palił się ogień. Czuć było smród siarki, a pod stopami miałem błoto i kamienie. Co to za miejsce? Nie musiałem długo się zastanawiać. Postać, która się do mnie zbliżała, nie pozostawiała mi wątpliwości. To był najprawdziwszy diabeł. Skąd to wiedziałem? Po prostu czułem to. Był cały czerwony, miał ogromne czarne rogi i włochaty ogon. Rozpoznałem go po głosie. To on we mnie siedział przez cały ten czas.
Wreszcie spotykamy się twarzą w twarz. Witaj w piekle, gdzie czekają cię wieczne męki i katusze.
Wykrzyczał z zadowoleniem. Od mojego pierwszego dnia w piekle minęło chyba już ze sto lat. Nie mam jednak pewności, bo nie posiadam kalendarza czy choćby zegarka. Wiem tyle, że jak tu trafiłem, miałem bujne włosy i gładką skórę. Obecnie jestem pokryty łuskami i urosły mi dość pokaźne rogi. Ale co najlepsze, przez ten czas dużo się nauczyłem. I teraz mój głos coraz bardziej złowieszczy stał się wewnętrznym niepokojem pewnej osoby.
Zasubskrybuj Szepty Horroru, aby nie przegapić żadnej strasznej historii.